Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku, hashtag pierwszym odcinku, nagram dla was challenge rzucenia tej butelki na moją rękę, tak żeby nie upadła na podłogę. To wtedy wygram, jak widzicie tutaj te dziewięćset złotych. A jeżeli spadnie na podłogę, to nie wygrywam nic. Ale zanim to, to jeszcze chciałbym pozdrowić od siebie moich najlepszych widzów. A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym na Kroma T V, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Hubusa, to znaczy nie pozdrawiam Hubusa, pozdrawiam Krystiana Kirschnera trzysta dziewięćdziesiąt pięć, którego nie ma w YouTube, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, którego również nie ma u mnie na YouTube, pozdrawiam całą gildię T N C, pozdrawiam swojego brata Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Tośka i oczywiście pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli być pozdrowieni. O i jeszcze przy okazji pozdrawiam Golfa Wulkanowego. Ale zanim wykonam dla was ten challenge, to jeszcze wam opowiem, jak Bejott sobie poradził na Mistrzostwach Świata z Brazylią w finale. Strasznie słabo, niestety. Widziałem ten mecz na kanale T V P Sport. Link do jego kanału znajdziecie w opisie, gdzie pokazał całe kunszty swojej pracy. Bejott, Furman i Dejmi niestety pojechali do swojego kraju z Kopenhagi ze srebrem, a Brazylijczycy, którzy są na pierwszym miejscu w rankingu FIFA, ograli nas dwa do jednego. Ale FIFA World Cup Edition niestety zdobyła Puchar Brazylia, bo to była, była FIFA. A potwierdzone jest to, że Polska w FIFA jest o wiele lepsza niż realnie, bo realnie to oni słabo grają. Ostatnio z Belgią nie mogli wygrać ani nic takiego, więc niestety słaby z nich pożytek. Wczoraj Legia przegrała trzy do zera z Cracovią, ale to już wam nie będę mówił. Wiem tylko jedną rzecz, że Polacy pokazali serce do walki i wiedzieli, jak to zrobić, więc jeżeli mnie widzisz, Bejott, to bardzo serdecznie cię pozdrawiam i ciebie też, Dejmi, i pozdrawiam także Furmana, bo chciałbym się kiedyś z wami zmierzyć, chłopacy. Chłopacy, którzy regularnie wbijają trzydzieści zero FUT Champions, muszą się zmierzyć ze mną na kanale. Więc bardzo was serdecznie zapraszam na mój kanał, a zobaczycie, jaki ja jestem dobry w FIFA. Grałem w FIFA tylko szesnaście albo dziewiętnaście od czterech lat, ale nie na klasie światowej, tylko na nowicjuszu. I dlatego uważam, że mógłbym konkurować z lepszymi od siebie. Nawet chociażby z Lachem albo powiedzmy z Bejotem. No dobra, a teraz nie przedłużając wam zbędnego balastu, zaczynam wam pokazywać ten challenge.
Wykonam dla was ten challenge rzucenia butelki tak, żeby nie spadła na podłogę. O trzysta sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza w skali Beauforta, to znaczy Hekerta, rzucę tą butelkę. No i widzicie, nie spadła. Czyli challenge uważam za zaliczony. Wygrywam te dziewięćset złotych. Ha? I co widzicie, moi drodzy youtuberzy i widzowie? Wygrałem. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Ale jeszcze zanim skończę ten filmik, to chciałem wam powiedzieć, co będzie na następnym moim filmiku. Może będzie Paweł i czynności manualne. Paweł i czynności manualne, prawie tak samo jak Blołek będę robił i pokazywał wam, jak to się robi. Albo Paweł i czynności kuchenne, tak jak mi doradzał mój widz, który się nazywa Zakole Kornela, więc bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, Zakole Kornela, jeżeli to widzisz, to muszę Ci powiedzieć, że to jest dobry pomysł i to właśnie nagram. No dobra, to na dziś tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał Wam się mój jakże przefajny filmik o challenge'u z podrzuceniem butelki tak, żeby nie spadła na podłogę w hashtag pierwszym odcinku, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. O i P S. Jeszcze pozdrawiam na Koroma jeszcze raz, a jeżeli to widzisz, to bardzo chcę, żebyś zobaczył ten filmik. Teraz wiem, że masz live'a z Fortnite'a i grasz z Tośkiem, więc wiadomo, nagram to, nagrałem to specjalnie dla ciebie, żebyś się cieszył. Jedyny youtuber, czyli ja, jestem dla ciebie wzorem, można powiedzieć, na Korom. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się ten mój jakże przefajny filmik, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa!